Zadanie dwudzieste szóste. Rozwiąż nierówność. Czyli przepiszmy tą nierówność. Mamy dwa w nawiasie x minus jeden, x dodać trzy, większe od x odjąć jeden. Uprośćmy sobie tą nierówność, wymnażając najpierw nawiasy razy siebie. Pamiętamy, że każdy element z każdym elementem mnożymy przez siebie nawiasy. Dwójkę póki co sobie zostawmy, czyli mamy dwa i w nawiasie mamy x kwadrat, dodać trzy x, odjąć x, odjąć trzy, zamykamy nawias, większe od x minus jeden. Teraz każdy element nawiasu przemnażamy razy dwa. Czyli mamy dwa x kwadrat, dodać sześć x minus dwa x minus sześć jest większe niż x minus jeden. Widzimy, że jest to nierówność kwadratowa, więc przenieśmy sobie wszystko na jedną stronę, najlepiej na lewą stronę tej nierówności. Czyli mamy dwa x kwadrat i teraz po lewej stronie mamy sześć x minus dwa x, co daje nam cztery x. I jeszcze odjąć ten jeden x po przeniesieniu, to będzie plus trzy x. Mieliśmy po lewej stronie minus sześć i jeszcze plus jeden, które jest z prawej strony, to będzie minus pięć i to ma być większe od zera. Wyliczamy sobie deltę, żeby mieć miejsca zerowe. Delta równa się, przypominamy sobie, b kwadrat minus cztery a c. Wiemy, że a jest równe dwa w naszym przypadku, b równa się trzy i c równa się minus pięć. Czyli nasza delta jest równa trzy kwadrat minus cztery razy dwa razy minus pięć. Czyli mamy dziewięć minus cztery razy dwa to będzie minus osiem razy minus pięć to będzie plus czterdzieści, czyli delta jest równa czterdzieści dziewięć. Pierwiastek z delty, czyli pierwiastek czterdziestu dziewięciu, wynosi siedem. I wyliczmy sobie x jeden i x dwa. x jeden to będzie minus trzy minus siedem przez dwa razy dwa, czyli mamy minus dziesięć przez cztery, czyli mamy minus dwie całe i jedna druga. x dwa minus trzy plus siedem przez dwa razy dwa, czyli mamy cztery przez cztery, czyli to będzie jeden. I teraz szkicujemy sobie parabolę na osi x'ów, czyli mamy miejsce zerowe minus dwie całe i jedną drugą, drugie miejsce zerowe jeden. Wiemy, że ramiona naszej paraboli będą skierowane w górę, ponieważ nasz współczynnik przy x kwadrat, czyli nasze a, jest dodatnie. Więc naszkicujmy sobie tą parabolkę z ramionami w górę. I ostatnia rzecz, musimy odczytać wartości większe od zera.
Wartości większe od zera będą tam, gdzie parabola jest nad osią xów, czyli w tym miejscu, czyli to będą te dwa przedziały. Oczywiście bez tych miejsc zerowych możemy sobie dać tu kółeczka otwarte. Czyli naszą odpowiedzią będzie, że x należy od minus nieskończoności do minus dwóch całych jednej drugiej z nawiasem otwartym, suma od jedynki do plus nieskończoności. I taka będzie nasza odpowiedź.